Siemka, z tej strony Pain i dzisiaj jesteśmy na stronie C S B Twin, e, taka trochę nowa strona, a ze mną jest Demizem.
Nie ma.
Dobra, no to najpierw zaczynamy od ruletki, gdzieś tak yy, z pięć tysięcy, no teraz o, widzę, że też na czarno.
A, dał ze mną.
Nie, bo zawsze po zielonym jak są dwa yy, czerwony, to przeważnie jest czarny. O właśnie.
Jest, siadło.
I już pięć euro. To jeszcze raz sobie tak polecimy. Tak z kilka betów. O, widzę zielony.
To będzie zielony. Ja, ja to, ja to czuję. Ja, ja to czuję. Oby moje, moje słuchawki to przeżyły.
A co, aż taki dźwięk masz ustawiony mocno?
Yy, nie, żeby przeżyły, żebym ich nie wypalił przez okno.
A. O, i czarny. Easy profit. E, dobra, no to teraz idziemy na miny za pięć tysięcy może. I na razie jedna mina.
To mi piętnaście euro.
O kurde. <laughs> Tak szybko?
A, wjechałem, wjechałem.
E, dobra, to drugi.
Jeszcze na koniec flipa jeden versus jeden.
A mogę, bo mi trochę te miny nie idą. To ty tworzysz, czy ja?
Stworzyłem już, tylko że mi lagło, poczekaj chwilę.
O, widzę.
Łączę jeszcze.
E, wbijać już?
Yy, nie, bo kurwa strona mi, strona mi wypierdoliła.
A, no to spoko. To ogarnij tego neta.
Yy, właśnie, jesteśmy, albo no pakiety mam. Dobra, już mi się.
E, to już mogę wbijać?
Też.
No to wbijam. Halo.
Jaj.
O, chyba poszło. Wbiłem? Wbiłem.
Grałeś.
A. No to easy.
Tak, wygrałeś?
No.
Dobra, teraz jak działa Dice trzeba zobaczyć. Ej, o co chodzi w tym Dice'ie?
No co? Masz tutaj profit i tam sobie lewa, prawa, lewa, prawa. W prawo masz y, najwięcej procent, a w lewo masz najmniej.
A, dobra. E, no to najpierw końcówkę weźmiemy.
Oh yeah!
O, wygrałem. Coś tam chyba. Tak? Tak, wygrałem. Wygrana kolejna i teraz stawiamy trochę więcej. E, dziesięć, czterysta, sto siedemdziesiąt jeden.
Chodź jeszcze raz na coin flip.
U. E, no już idę. Zrobić grę? Czy ty zrobisz? A jak chcecie mieć... Y, ile jest darmowe te coinsów?
Y, pięć.
To wpisujecie y, Pain i macie pięćset coinsów na stronie. Strona wypłacalna normalnie, y, w Windrawie są itemy. Już nawet pokazuję zaraz. Tylko niech mi ten internet szybciej działa. Halo, halo.
Czemu mamy takie chujowe internety, nie?
Nie no, na wieczór to tak działa.
A. Dobra, dołączasz już na tego?
Czekaj, bo chcę pokazać, że, i, że inwentory na stronie.
A chcesz inventory bota pokazać?
E, tak. Macie tutaj y, takie nawet lepsze ity, kluczyki do wypłacenia.
A,
Te skiny są kilka i non stop y, jest coraz więcej.
A cały czas.
Więc warto pograć sobie, może coś się uda. Dobra, jeszcze sobie tak wbiję kilka razy. Nie wiem czemu jak biorę Windraw, to mi się dłużej ładuje, a jak na stronie jestem, to szybciej.
Bo to jest po prostu takie zmienianie, wiesz? I o- osobna sub subdomena.
A.
Gdzie strona od nowa ładowała.
Y. A to spoko. A ty jeszcze nie wbiłeś?
Nie wiem, no że, y, coin flip jest, tylko czekam na ciebie.
Uhu, dobra. A no widzę, już jest. I Dzięki. Oj, demizem łatwo. Ej, kurczę.
User left your channel. User joined your channel.
Dobra, wróciłem.
Okej. dziewięć, trzy, zero i damy na zielony.
Nie. Będzie.
Kurde. Czarny. Idzie train.
Tak?
Yy, to będzie czarny. Yy, dobra, jeszcze tak zrobię z dwa może bety tutaj i potem idę na yy, miny.
A myślałem właśnie, że będzie czerwony.
Kurde. Albo dobra, na miny sobie weźmiemy razy dwadzieścia cztery i tysiąc. Yy, nowa gra? Kurde. Jestem ciekawy, czy kiedyś trafię tak razy dwadzieścia cztery, że miny są.
Ja raz trafiłem, ale wiesz co robiliśmy z kolegą?
Yy, na jeden punkt.
Zapierdalaliśmy chyba tak szesnaście razy w jedno miejsce.
No ja właśnie tak robię. Ojoj. Dobra, może jednak nie. Trochę za dużo już przegrałem. <laughs> No wiesz, tak tylko chyba dwadzieścia razy poszło.
Noż kurwa!
Dobra, robimy jednego beta może. E, stawiam fulla i na czarny leccie. Tak. I będziemy po tym kończyć odcinek. Więc oby teraz to siadło. I czyż...
Jest! Kurwa! Jest! Mm. Oh yeah! Oh yeah!
No i rip.
Mm. Kurwa!
Dobra, jak chcecie pograć, no to wpisujecie tutaj Pain, wszystko z dużych.
Nie to, żeby nie było... Żeby nie było, poczekaj jeszcze tego beta.
A, okej. No to wpisujecie tu Pain, wszystko z dużych, macie pięćset coinsów do grania, więc zapraszam. I patrzymy, czy tutaj demizem. Aha.
Dobra, to na razie i cześć.
Dobra, czekaj, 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 ostatni.
<laughs> Znowu full?
Os ostatni, ostatni, <laughs> przyrzekam.
No dobra.
A jak to nie wypali, to daję fulla na Dice'a i na najniższy.
I czyżby... Rip?
What the fuck?
Dobra, to na razie i cześć.